Cześć, z tej strony Arleta. Witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale. Dziś opowiem trochę więcej o tematyce filmików, które będę w przyszłości dla Was nagrywała. A będzie m.in. o insulinoporności, hipoglikemii reaktywnej, hiperinsulinizmie, zapaleniu tarczycy Hashimoto, licznych nietolerancjach pokarmowych i problemach hormonalnych. I ja wiem, niektórzy z Was teraz sobie mogą pomyśleć, że kolejna nawiedzona na YouTube będzie mówiła o zdrowym odżywianiu. No ale co ja mam Wam powiedzieć? Trochę tak będzie. Swoimi filmikami będę chciała Wam pokazać, że nasze samopoczucie oraz to, jak nasz organizm radzi sobie z pewnymi schorzeniami, zależne jest od diety. Dlatego też będę udostępniała różne pomysły na posiłki, by pomóc tym z Was, którzy zmagają się z różnymi schorzeniami. I od razu zaznaczę, nie, nie jestem dietetykiem. Swój styl odżywiania opracowałam tak naprawdę metodą prób i błędów przez ostatnie 8 miesięcy. I od razu mogę Wam zdradzić, że stan mojego zdrowia bardzo się poprawił. Znacząco zmniejszyłam symptomy towarzyszące różnym chorobom poprzez właśnie dietę i styl życia. Ale nie o mnie dzisiaj. Obiecałam przepisy, dlatego zapraszam Was na pierwszy z nich.
Dzisiaj będzie szybki przepis na szparagi zapiekane z boczkiem bądź szynką parmeńską. Do przygotowania będziemy potrzebowali zielone szparagi, boczek surowy bądź szynka parmeńska, a także papier do pieczenia. Jeżeli tak jak ja macie duże kawałki boczku, najlepiej je po prostu przeciąć w połowie i będzie nam łatwiej się je zwijać. I tak przygotowane szparagi kładziemy na papierze do pieczenia. Możemy oczywiście dorzucić jeszcze inne warzywa. Tak, to ja, cześć. I wkładamy wszystko do wcześniej nagrzanego piekarnika na około 200 stopni. Jeżeli chodzi o czas pieczenia, to jest to około 30-40 minut. Tak naprawdę wszystko zależy od piekarnika, jaki macie. I tak wyglądają nasze gotowe szparagi. Ja oczywiście wszystko podaję z jarmużem.
Oczywiście przepis na jak przygotować taki jarmuż znajdziecie na moim blogu. I tak wygląda całość. Mam nadzieję, że spróbujecie przygotować takie szparagi na śniadanie bądź kolację i koniecznie dacie mi znać, jak Wam wyszły i co o nich uważacie.
I jak? Mam nadzieję, że Wam się spodobało i że zachęciłam Was do spróbowania tego bardzo prostego przepisu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej i zasubskrybujecie mój kanał. Zachęcam Was także do odwiedzenia mnie na blogu oraz Instagramie. Na dzisiaj to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Na razie.